Siema, dzisiaj nagram, jak ja robię awatary. Tutaj mam już przygotowane tło i taki rozbłysk mogę wam wysłać na Discordzie, jeżeli go chcecie, bo nie każdego ma. Mogę wysłać na Discordzie, wyślę za darmo. Ogólnie mam Discorda w opisie. <clears throat> I sobie daję tak, patrzcie, to jest wycięta postać na przykład z Blockstar Planet. No, może być jakakolwiek z innej gry, co nie? I dajemy sobie tak. Po prostu patrzcie, co ja robię najlepiej, bo ja robię to dosyć szybko. Nie wiem, czy ja spowolnię ten film, nie, już raczej tego nie zrobię, ale ja to robię dosyć szybko. Kurde, przypadkiem weszłam. Ja to robię dosyć szybko, <laughs> więc czasami można nie nadążyć, ale no. <laughs> Po prostu starajcie się patrzeć, co ja robię i później sobie możecie naśladować mnie. Tutaj to ogólnie czcionki, o tak, tutaj sobie klikacie i tutaj sobie macie czcionki, co nie? Bo ja mam tutaj jakieś różne czcionki, tam trzeba w taki plusik kliknąć, no i tam sobie macie. I tam na foncie, no tam sobie pobieracie na Ibis Painta, bo to jest aplikacja Ibis Paint X. I tutaj też można rysować, bardzo fajna aplikacja, polecam. Tutaj sobie robię napis, dajmy sobie na przykład taki kolor, no taki przykładowy, no to jest tylko taki przykładowy kolor, co nie? Jakby nie chcę się teraz bawić w dobieranie kolorów, co nie? I teraz dajcie coś takiego, tutaj sobie dajcie taki jaśniejszy. I tutaj sobie dajcie tak. I tutaj sobie jeszcze zrobię cień przy tej postaci. No i tutaj sobie tylko muszę zmienić to na inne. Kurde, nie to. Trzeba tutaj zmienić to na inne, bo ja czasami się często mylę, ale ja to robię dosyć szybko. Bo ja się często mylę, ale ja to robię dosyć szybko i ja to robię na telefonie, bo może niektórych to zdziwić, nie wiem, niektórych moich znajomych starych jakiś tam to zdziwiło, że to robię. Ja mówię, że ja robię na telefonie, oni mnie takie, co? No bo no, ja robię na telefonie, bo na telefonie jest najwygodniej. Ja na kompie nie umiem zrobić totalnie, w ogóle ja nie umiem nawet w Paincie nic zrobić, co dopiero w ogóle. Nie, ja nie wierzę. Tutaj sobie ten napis ogarniemy. Ja po prostu naśladujcie mnie, ja robię coś takiego, patrzcie. Wziąłem sobie ten kolor i sobie robimy ciemniejszy i sobie robię taki cień na napisie. No, robię sobie tak, bo to ładnie wygląda, no, nie wiem, no to ładnie wygląda i tyle, no. To jest takie nawet, no nie wiem, no, w sumie, no po prostu naśladujcie mnie. Ja już zapomniałam, co się mówi na filmie, bo nie nagrywałam dużo, jakby dawno. <laughs> Zapomniałam, co się mówi na filmie, po prostu sobie mnie naśladujcie. Tutaj akurat postanowiłam, że zrobię to wolniej, żeby nie było. Nie robicie sobie coś takiego, co nie? Jakby jeżeli chodzi o to, czy to jest darmowe, to jest darmowe. Jeżeli chcecie więcej, bo tam są takie różne, nie wiem jak to nazwać. <laughs> Kurde, nie wiem jak to nazwać, ale tam za reklamę, jeżeli już coś jest, to za reklamę, sobie oglądacie reklamę i macie. Ale tak to jest za darmo ta aplikacja. Znaczy no ja mam ją za darmo, nie wiem w sumie, czy może być za hajs, tego to nie wiem, ale ja mam ją za darmo i raczej jest za darmo, wątpię, że nie jest na jakichś telefonach. Ja sobie daję coś takiego, bo tam trzeba kliknąć takie add i Ogólnie sobie robię coś takiego, taki, nie wiem, taki akurat wybrałam taki kolor, to nie? I sobie robię teraz takim białym tu i po to wcześniej, o, teraz robię sobie tak, żeby po to wcześniej dawałam taki, no nie wiem, jak to, <laughs> no bo ja nie wiem, jak to się wszystko nazywa, ale tutaj po prostu naśladujcie mnie. I teraz robię takie coś, żeby był taki ładny efekt w miarę. No, nie wiem, <laughs> nie wiem co mówić w takim filmie, ale bo ja nagrywam pierwszy raz, znaczy coś tam coś wcześniej jeszcze nagrywałam, wiadomo, tylko żeby z głosu, albo raz próbowałam coś z głosem dla koleżanki nagrać, ale mi totalnie nie wyszło i w ogóle to jest takie milczenie przez cały odcinek, bo ja tego nie robię już dawno, bo no i już tego nie robię, o tym trzeba. Bo tam są te, jakby, to się nazywa po angielsku pen i tam są takie różne, takie, no, <laughs> nie wiem jak to się nazywa, no kurde. Jezu, ja już się przyzwyczaiłam, no. I zrobię coś takiego, widzicie, no po prostu naśladujcie mnie, robię sobie coś takiego. I teraz sobie na przykład mogę zmienić położenie, tutaj sobie robię tak i sobie robię tak, widzicie, o. Robię sobie tak i one są takie falowane, te napisy wtedy, co nie? One są takie falowane, o, teraz są takie falowane. Sobie robię coś takiego i sobie jeszcze tutaj robię coś takiego, one są takie falowane, widzicie, takie fale są. To sobie jeszcze poprawię i sobie mogę zrobić tak, sobie na przykład tutaj daję ten napis i no. I sobie teraz taki większy cień robię i sobie tutaj jeszcze dodam sobie po prostu taki add i tutaj sobie bierzecie to i sobie na przykład robicie tak. Tylko nie dodałam tego add, o teraz dodaję, co nie? O. I teraz sobie robię coś takiego, bo to będzie takie jasne, fajne, to nie taki jasny, fajny efekt, tylko ja teraz słabo podobierałam wszystko itp., ale no robicie sobie coś takiego, sobie możecie pobrać kolor i sobie zrobić o tak, o, i tutaj sobie robicie tak, no bo ja słabo dobrałam tło w ogóle, bo wzięłam jakieś pierwsze tło BSP, no ale dodajcie sobie tak, no dodajcie sobie tutaj, bierzecie sobie jakiś kolor, to tak ładnie wygląda, co nie? Tak fajnie wygląda, co nie? I sobie robicie coś takiego. Oj, to sobie takie zmieniacie jasność, ale ja chyba zmienię kolor tła, jeżeli chodzi o ten, zrobię takie żółte już. Wiem, że totalnie to nie pasuje do postaci, ale wiecie, po prostu przesunęłam, wzięłam pierwszą lepszą postać, którą miałam wyciętą. Tutaj to niestety nie da się zrobić, bo takie dziwne rzeczy się pokazują. Nie wiem, czasami się nie da, zależy jak to wytnie, co nie? No, tutaj sobie, no zmienię sobie kolor ogólnie i dam sobie taki, o, to już nieważne, jakby, no, nie wiem, możecie mnie naśladować. Jak za szybko, to sobie spowolnicie trochę i mnie wyciście. Bo ja totalnie nie wiem, oj, robię sobie tak, albo sobie tak mogę zrobić taki ciemniejszy, albo sobie jakoś inaczej mogę zrobić, nie wiem, to zależy jak to sobie tam woli. Jeszcze ten rozbłysk sobie wziąłem, wezmę ta i sobie go wezmę jeszcze raz, wezmę sobie go ta i sobie go wezmę tak, o Jezus, zlagował mi telefon. Wezmę sobie go tak fajnie, żeby taki był, ej, falowany też. Taki fajny, co nie? Jeżeli chodzi o grafiki, to robię za promo jednak, nie robię już za darmo, chyba że takim znajomym, no, takim znajomym, nie wiem, no znaczy zależy w sumie, no. Jak ktoś totalnie nie chce, ale kogoś lubię, no to zrobię. No i to w sumie na tyle, tak wyszło, no super.